Hej, hej, z tej strony Slain i witam was w kolejnym odcinku z gry na moim kanale i dzisiaj zagramy sobie ponownie w Pokémon Brick Bronze. Tak, Pokémon Brick Bronze. Znaczy, taki nie do końca, bardziej to się w sumie nazywa Project Bronze, ale to już nieważne, nieważne, ja to wolę nazywać Pokémon Brick Bronze, bo no, lepsze wspomnienia. Jeżeli ktoś nie widział poprzedniego odcinka, jest w opisie, zostawię wam to. Polecam. Ja już nie przedłużam, ale tym razem nie zapomnę powiedzieć, że jeżeli wam się film spodobał, nie zapomnijcie o łapce w górze i subskrypcji. To was nic nie kosztuje, mnie to bardzo pomaga i oczywiście zachęcam. Odcinki są praktycznie codziennie, więc no macie co tam subskrybować. <laughs> Dobra, przechodzimy do odcinka. My już mamy Beedrilla i Charmandera. Oczywiście zapomniałem Beedrill zmienić się z Charmanderem, więc jakby Beedrill będzie nadal expił. Tylko muszę sprawdzić, czy mam jakiś atak. Nie mam oczywiście. Ten już ma 15 poziom, więc jeszcze jeden poziom i ewoluuje w Charmeleona, więc to naprawdę dobra wiadomość. A Thunder Wave, o Jezu. Jeżeli ktoś nie wie, to po prostu paraliżuje i nie to, że strasznie się spowolniłem, to jeszcze mam szansę na to, że nawet nie zaatakuje, bo mnie tak sparaliżuje i koniec. Nawet nie zdołam zaatakować. Tackle. A, dobra. Dobra, wygrałem. Fajnie. Ma jeszcze jakiegoś paczka? Chyba nie, nie powinien. O, level 11. No, wygrałem. 256, naprawdę niezły, niezły wynik. Teraz nie zapomnę, pyk. Tutaj można spotkać fajne Pokémony, jak na przykład Mareep, Shinx. O, o wilku mowa. Shinx i w ogóle, ja chyba sobie Shinxa złapię. Bo weź tam już jestem. Bo kiedyś, jak w to grałem, to też Shinxa sobie łapałem. Jako mojego elektrycznego Pokemona. O, lub Abrę, no. Abra by ci się przydał. Takiego Alakazama mieć. I jeszcze później może kupić tego. Jak on się nazywa? Mega ewolucja, no. Ja bym przygarnął. O, i Poochyena. <laughs> Pochiena, Poochyena, Poochyena. Kto tam woli. Jak zwą, tak zwą. Howl, zwiększy sobie atak. Okej. Kurde, naprawdę. Dobra, Scratch.
Zwiększę sobie atak. Nie wiem, czy ci warto, <laughs> bo już giniesz. Dobra. 37, już się zbliżamy do 16 poziomu. Ale ja się nie poddam i nadal będę walczył z trenerami, bo potrzebuję, no, expa, no. Co poradzę, jak nic nie poradzę. <laughs> A najlepiej expa brać z trenerów. Poochyena też. Dobra, tylko najgorsze jest to, że ja będę spowolniony, ponieważ mam ten paraliż zasrany, który nie jest najlepszy. Dobra, przynajmniej na hita spadł. Drugi Poochyena. Jakiego by poka tu złapać? Abrę, Shinxa. Abra to jest typ psychiczny. No właśnie o tym mówiłem, no. Abra to jest typ psychiczny. No naprawdę. Znowu zaczynamy. Abra to jest typ psychiczny, a Shinx to jest typ ten. A Shinx to jest typ... Jak to się nazywał? Elektryczny. Nie wiem. Jeszcze muszę pomyśleć. Albo obydwa złapać. Tiffany. Marik. Na pewno to jako pierwsze Thunder Wave. Więc... Tak, ty... A, nie dał. Gnoju. Ale że... Dobra, Dragon Breath. Dobra, zbliżamy się. To raczej ostatni Pokémon powinien i wtedy ewoluuje, nie? Dobra, trafiłem i mi nie sparaliżowało. A, to dobrze, to dobrze. Zwiększę sobie atak. Jeżeli mnie teraz nie sparaliżuje... Dobra, to wygrałem. Jest! Będzie ewolucja. Dragon... O tak! O tak! O tak! Bardzo chętnie się nauczę Dragon Rage'a. Jak on może na hita już nawet porobić. Dużo Pokemonów. Oj, dużo Pokemonów.
Nie wiem, czy w zwykłym Pokémon Brick Bronze był jeszcze Dragon Rage. Nie pamiętam. Ale Dragon Rage to naprawdę dobry atak. Nieważne, jaki to Pokémon, no chyba że baśniowy, to nic wtedy nie zabierze, ale nieważne, jaki to Pokémon, czy nawet 50 leveli wyższy, zawsze zabierze 40 HP. O tak. Do ciebie później przyjdę. Bo no na... Dobra. Nie, nie będę na nim tracił czasu, od razu run. I co, chyba od razu na liderka, co nie? Chyba od razu na liderka, tak. Elektrycznego. Tutaj kiedyś był Eevee do wzięcia. Jak dobrze. Z nim trzeba... Już się nie da. Ta. Chyba, czekaj. Ta już się nie da. A szkoda, szkoda. Takiego Eevee'ego też bym wziął. Dun, dun, dun. Du, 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 du. Dobra, to leczę Pokemony i chyba do liderka, nie? Dobra, let's do this do pierwszej walki. Dobra, już jesteśmy. Tutaj ludzie tańczą, pewnie przegrali i zostali zmuszeni do wiecznego tańca na całe życie. A tak naprawdę to pewnie się po prostu fajnie bawią. Tylko najgorsze jest to, że oni będą używać tych swoich Thunderwave'ów, więc ja muszę jakby być szybszy. Ale Electrike. O, 11 poziom. Myślicie, że będzie miał powyżej 40? Aha, jest. A, Quick Attack użył. Nie ma powyżej 30, 40. Właśnie dlatego kocham Dragon Rage'a. Tutaj trzeba zrobić coś takiego. Pyk. Wszystkie na zielono. I tutaj kolejny typ. Dobra. I Charmeleon. Dobra, Dragon Rage oczywiście. A nie, najpierw on, bo Quick Attacka używa, ale ja ten i umiera, bo... Znaczy, nie, nie umiera, został pokonany. Nie umiera, został pokonany. Tutaj nie ma umierania, to jest family friendly gierka. Tutaj nic się nie dzieje, żadne umieranie.
Dobra, 320 dolków. I jest i nasz lider. Dobra. Hide players. I chcę. Pyk. Screenshot. Czekajcie. Na F12 robię screenshota, co nie? Czy nie? A nie, na tym się nagrywało. Na którym? Chyba F2. Dobra, nieważne. Idziemy po odznakę. To nie będzie łatwo. Ja z moim Charmeleonem, który zna Dragon Rage'a, to pójdzie banalnie proste. Shinx. Level 13. Więc w sumie może i nie mieć więcej niż 40. Zobaczymy. Jest! Nie ma! Tak jest. I 104. No nie, tak. O, Pikachu. Pika Pika. On już w sumie może mieć. O, ten jest oczywiście szybszy. Ale może też nie mieć, więc jest jaka muza. <laughs> Kocham Dragon Rage'a. No i pokonany. Szybko poszło. O, 2000. Nieźle. Ten. Dobra, a, cut. Dobra, czekaj. Tutaj, tu. Charge Beam. Dobra, ja przeczytam, co to robi i widzimy się. Dobra, ja już wróciłem, przeczytałem. Tam to tak robi, że ma 90% szans na atak. To jest typ na specjalny. To jest na typ specjalny. I specjalny atak oczywiście i ma 50% mocy. I jeżeli kogoś tym trafisz, to po prostu mu Jezu, zwiększysz. Zmniejszasz ten specjalny atak. A nie, czekaj. Chyba, a nie, sobie zwiększasz specjalny atak. Chyba coś takiego. Jak dobrze zrozumiałem. I tutaj dostałem RTD. I to coś. Właśnie to. Razy. Ej, to jest mało.
To by się Ja chyba nawet nie mam tyle Robuxów, nie? Ja. Dobra. A tutaj dostałem, przed chwilą był do mnie Jay. Nie pamiętam nazwy, <laughs> Jezu. No i mi dał właśnie do walki i do zamiany, więc możemy raz iść i sobie zamienić. Ostatni raz chcę może Abra lub Shinx. Nie, Poochyena. Ja będę ją nazywał Poochyena, bo śmiesznie jest. Dragon Rage. A no, bym zapomniał. Wow, 44 expa. Niesamowite. Dobra. No, walcz. Walczmy. O, Jacob! <laughs> Dobra. Ma 9. poziom, to wygrałem. Bo wystarczy jeden Dragon Rage. Za to lubię. Właśnie za to. Kurde, 279. Prawie tyle co Pikachu. Quick Ball. Tak. Czyli to przypamiętałem. Tutaj wchodzimy. Może akurat jakiś Pokemonek. Naprawdę nic? Dobra. Jednak coś było. Dobra, już. Ech, nic specjalnego. Dobra, ja w ogóle tutaj jestem i ta mordeczka nam daje taki magiczny TM, co się nazywa Cut. Ja go mogę użyć, o, na Beedrillu, tak, wreszcie Beedrill będzie miał jakiś atak. I wtedy można przeciąć to drzewko, żeby przejść sobie dalej. Pyk. I można sobie iść nadal, dalej. Ruszać w przygodę. Tak jest. I idziemy do następnego road. Jak to się tam nazywa, jest? I co będzie teraz? Oto, okej. Hey, wait. Kochasz biegać? Kocham biegać. Ja też. O, dobra. Wreszcie będziemy mogli szybko biec. O tak. O nie. O tak. Wreszcie można się ruszać. Du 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 dun dun. Dobra. To kolejna walka.
Hiker Stan. Dobra, dobra. Z Patratem będziemy walczyli. Dragon Rage oczywiście. Powinien paść na hita raczej na pewno. No. Tak jak mówiłem. Litleo. O. To jest nerwowy. To chyba szybki Dragon Rage, żeby się uspokoił, nie? Dokładnie. <laughs> A w ogóle jak tam walczyłem z Electrikiem, to już wbiłem 18 poziom. W ogóle zapomniałem wam powiedzieć. Tu i biegnę. W ogóle dajcie mi chwilę. Dajcie mi chwilę. Dobra, już wróciłem. Chyba zaraz będziemy kończyć, bo już tak 20 minut idzie tak odcinka. Więc to chciałem tylko sprawdzić. Nidoran, wybieram cię. Widzowie, wybieram was, żebyście wy mi zostawili właśnie łapkę w górę i subskrypcję. Tak jest. Dobra. On oczywiście pada na hita, no bo co bym miał robić? To już koniec. Czy on powiedział, że ja oszukuję? Really? Nie, no dobra. Nie powiem tego. Wytnę to. <laughs> Nie no. Nie dokończyłem, więc się nie liczy. Ty przeżył! Naprawdę. Really? Na ognistego Pokemona dajesz Ember? Czy twój... Ja pierdzie... Dobra, nieważne. Dobra. Lecimy. O, dobra, <laughs> nie zauważyłem go. I lecimy tu. Matchup. Typ... Nie ognista, ani kamienny, Jezu. Typ walczący, no. Ja tam z Dragon Rage'a cię. Ale raczej przeżyję. Coś mówiłem? <laughs> Chyba nie. I myk 19. Jezus. I pyk 19 poziom. Tak. To jest na typ normalny. Fizyczny. Dobra. To za to. Tak.
Dobra, nauczyłem się Fire Fanga. Kolejny matchup. Jezu, nie mogę uciec, wiem o tym. Dragon Rage. Powinien też paść, bo to w sumie ten sam Pokémon. No i tak jak mówiłem. I jego ostatni Pokémon to jest Pancham. O, z Panchamem miałem raz problemy. Co? Co? Widzowie, powiem wam jedno. Wywaliło serwery. Znaczy, nie serwery, tylko jeden serwer. Więc niestety nie mogę dokończyć. Ale mogę wam powiedzieć to. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeżeli wam się film spodobał, nie zapomnijcie o łapce w górze i subskrypcji. Mam nadzieję, że oni te serwery naprawią, bo jeżeli nie, to się naprawdę wkurzę. To na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. No i pa pa.